Dobry nic po nie, dzisiaj postaramy się odnaleźć tak zwany glutaminator 3000. Może w wiosce coś znajdziemy.
Moo.
O, jest jakiś gościu, idziemy zapytać się go, czy ma glutaminator 3000. Witam pana, czy posiada pan może glutaminator 3000?
Tak mam, ale tanio go nie sprzedam. Moja cena to 3 kg smaru do taczki albo bulbulator do malucha.
A mogą być skarpetki w kotki?
Jasne, zawsze o takich marzyłem.
No i super, mamy w końcu glutaminator.
Yeah, boy.
Dobra, teraz spierdzielamy, bo się jeszcze rozmyśli. To tyle na dzisiaj, kochani, ja uciekam i widzimy się w kolejnym odcinku, pa.